Noc Świętojańska obchodzona była na Placu Strażackim w Dobieszowicach w piątek dwudziestego pierwszego czerwca. Najkrótszą noc w roku swoimi występami wokalnymi i tanecznymi oficjalnie otworzyły dzieci ze szkoły w Dobieszowicach. I młodsi, i starsi uczniowie wywarli duże wrażenie na całej widowni, co dowiodły gromkie brawa. Szkoła przygotowała również loterię fantową, z której środki zostaną przekazane na zakup tablicy multimedialnej dla uczniów. O odpowiednią muzyczną oprawę zadbały także zespoły śpiewacze Dobieszowianki, Rogozanki, Siemonianki, Twardowianki i Wymysłowianki ludowymi pieśniami o tematyce miłosnej wprowadziły zebranych w odpowiedni nastrój. Czymże byłaby jednak Noc Świętojańska bez kojarzonych z nią wianków? O potrzebne rekwizyty postarały się zarówno dzieci, jak i panie z kół gospodyń wiejskich z Dobieszowic, Rogoźnika, Siemonii, Twardowic, Wymysłowa oraz Sączowa. To publiczność zadecydowała, czyja reprezentacja przygotowała najpiękniejszy wianek. Triumfatorem okazały się panie z Siemonii, które w ramach nagrody ufundowanej przez wójta gminy będą mogły odbyć zajęcia z profesjonalnym choreografem. Na tym jednak nie koniec nagród wręczanych przez Arkadiusza Ziębę. Wśród głosujących również wylosowano trzech szczęśliwców, którzy otrzymali upominek. Gdy tylko zapadł zmrok, w asyście pochodni wyruszył kolorowy korowód mieszkańców ku rzece Jaworznik. Tam właśnie nastąpiło puszczanie wianków, czyli symboliczne połączenie dwóch żywiołów, ognia i wody, które ma zapewnić wszystkim oczyszczenie. Następnie wójt gminy rozpalił wielkie, widowiskowe ognisko, nad którym czuwali przedstawiciele O S P Dobieszowice. Po tym punkcie kulminacyjnym na dobre rozpoczęła się zabawa, która trwała do białego rana. Warto także nadmienić, iż wśród atrakcji przygotowanych dla dzieci pojawiło się także działo przeciwlotnicze, które chętnie zaprezentowało Stowarzyszenie Miłośników Techniki Militarnej.